Dzisiaj jesteśmy w takim oto momencie, że, że podpisujemy umowę finansową, natomiast w zasadzie te pociągi, które, o których mowa w porozumieniu czy w umowie finansowej, w dużej części są już gotowe. Część e, jeszcze jesteśmy przed oficjalnym e, zaprezentowaniem. Za moment, myślę, kolega marszałek Maćkowiak powie o tym, jak wygląda kwestia naszej relacji z wykonawcą.
Newag wygrał przetarg. Pociągi stoją w Skarżysku Kamiennej na stacji, są trzyczłonowe, każdy pociąg zabiera dwieście osiemdziesiąt siedem pasażerów, z czego sto sześćdziesiąt kilka, nie pamiętam dokładnie, ale możemy sprawdzić, to są miejsca siedzące. Pociągi są nowoczesne, pociągi są na pewno bezpieczne, posiadają wszystkie znane zabezpieczenia, jeśli chodzi o stronę bezpieczeństwa. Są energooszczędne, na pewno będą zużywały mniej energii niż inne pojazdy podobnej wielkości. Są przyjazne dla pasażera, są przyjazne dla niepełnosprawnego ze wszystkimi udogodnieniami. Jeśli chodzi o nasze województwo, to wkład własny w zasadzie nie pochodził bezpośrednio z budżetu województwa, nie pochodził z dochodów województwa. Udało się tak zmontować ten projekt, że wszystkie pieniądze wkładu własnego zabezpieczyliśmy z funduszu kolejowego i rezerwy celowej.
Do tej pory województwo świętokrzyskie nie realizowało tak znaczącego wartościowo projektu. Wspomnę o tych parametrach finansowych: dwieście osiemdziesiąt jeden milionów pięćset czterdzieści dziewięć tysięcy. To jest projekt partnerski województwa małopolskie, podkarpackie, śląskie i świętokrzyskie, ale świętokrzyskie podjęło się roli lidera projektu.
Projekt, przypomnę, jest realizowany w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. To jest jeden z największych, w zasadzie największy w historii Unii Europejskiej program operacyjny realizowany przez Komisję Europejską i przy współpracy z, z, z Komisją Europejską. Przypomnę, to jest prawie dwadzieścia osiem miliardów złotych w tym projekcie. Państwa projekt będzie już trzysta pięćdziesiątym projektem w sektorze transportu podpisywanym w ramach tego programu.
dziewiętnaście nowoczesnych trójczłonowych pojazdów szynowych Impuls o wysokim standardzie podróżowania. To jest, można powiedzieć, dzisiaj wkraczamy na nowe tory, jeśli tak takim obrazkiem się posłużę. Rzeczywiście to jest, to jest nowa jakość i w obszarze, który do tej pory uznawaliśmy trochę za taki bardzo anachroniczny, gdzie jeszcze poprzednia epoka bardzo mocno daje znać o sobie i jest jeszcze cały czas bardzo dużo do zrobienia, pojawia się nowoczesna infrastruktura.